Senator Bogdan Pęk. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoki Senacie. Zawsze z uwagą staram się śledzić te debaty związane z manipulowaniem finansami państwa, finansami samorządów, bo wszak wiadomo, że od wieków istnieje taka zależność, że bez dostępu do kredytu nie można się rozwijać. I z jeszcze większą uwagą śledzę zapowiedzi rządu, który zrobi nam dobrze. Oczywiście pan minister dzisiaj powiedział, że są zaawansowane prace, bo bagatela minął szósty roczek, a prace są zaawansowane. Gdzie szukać dodatkowych dochodów, no, które szerokim strumieniem umykają wnikliwemu oku naszych ministrów finansów, naszych skarbówek. Ale to dobrze. Załóżmy, że to jest deklaracja uczciwa, prawidłowa i wreszcie te źródła dochodów, o których mówimy od lat, zostaną wykorzystane, co powinno w istotny sposób poprawić sytuację budżetu państwa, a co za tym idzie i sytuację polskiej gospodarki i polskiego społeczeństwa. Jednakowoż, no, nie wypada w Senacie mówić brzydko, to powiem, że szlag mnie trafia, jak słyszę o tym, jak to przechodzimy suchą stopą przez ten kryzys. Bo panie ministrze, no z całym szacunkiem, no, to przejście suchą stopą sprowadza się do tego, że mamy prawie że najniższe wynagrodzenia w Unii Europejskiej, czyli najniższy poziom dochodów polskiego społeczeństwa, że poziom zadłużenia na jednego obywatela i zasobność tych obywateli mierzona w oszczędnościach bankowych no jest też najniższa, że w ramach tej sławetnej działalności byłego ministra finansów, pana Rostowskiego, który uprawiał tutaj sztuki magiczne, o których wielokrotnie żeśmy tu z tej wysokiej trybuny mówili. No, gospodarka polska co prawda jeszcze się w niewielkim stopniu rozwija, natomiast rośnie bezrobocie i nie widać wystarczających objawów takiego ożywienia, które stwarzałoby nadzieję wstrzymania tych negatywnych trendów. A co natomiast rośnie? Ano rośnie zatrudnienie. Rośnie zatrudnienie, przerosty administracji no za waszych czasów no po prostu przekraczają już granice przyzwoitości. Dlaczego tak się dzieje i dlaczego nie mówicie o konieczności pewnych redukcji tego nadmiernie rozbudowanego aparatu urzędniczego, który w znacznej mierze ma prowiniencje polityczne?
Ma prowieniencje polityczne. To jest obszar tabu, o tym po prostu się nie mówi. Ja należę do ludzi, którzy uważają, że trzeba stawiać pewne bariery graniczne, progi ostrożnościowe, bo są tacy samorządowcy, po których choćby potop i żeby wygrać wybory, potrafią tak zadłużyć miasto, gminę, powiat, województwo. No, Warszawa czy Mazowieckie jest tutaj szczególnym tego jaskrawym dowodem, że potem trzeba używać nadzwyczajnych rozwiązań i jakaś kontrola nad tym być musi. Jednakże wydaje mi się, że poszukiwanie tych prostszych elementów, jak choćby to nieszczęsne, zapowiadane od wielu lat opodatkowanie transakcji finansowych, spekulacyjnych, no musi zostać dokonane. Nie bójcie się tego. Jest Polska dzisiaj w takiej sytuacji, że żadne straszenie rynków nie może bardziej zaszkodzić politycznie obecnej władzy niż tolerowanie tego stanu. Niż tolerowanie tego stanu. Drugi obszar to jest bezkarne spekulowanie walutą. Ja wiem, że to tak, ten świat jest tak urządzony, że mamy tutaj poważne problemy. Jednakowoż pojawiły się rozwiązania na rynkach światowych, niektóre państwa się na to zdecydowały, które znacznie ten proceder ograniczyły. A gdyby on jeszcze był związany, mam na myśli te spekulacyjne transakcje finansowe i skoki poziomu wartości waluty polskiej w odpowiednim okresie czasu, był związany z sytuacją finansową Polski, z siłą polskiej gospodarki, z zjawiskami negatywnymi bądź pozytywnymi, jakie tu występują, ale takiej korelacji nie ma, nie występuje taka korelacja. No więc pytanie, czy KNF, czy instytucje związane z Narodowym Bankiem Polskim, z Ministerstwem Finansów w ogóle to analizują, obserwują, bo to się w istotny sposób przecież odbija na realnej gospodarce. Realna gospodarka wymaga pewnej stabilizacji, notowania walutowe również. No, w jaki sposób się to odbywa na poziomie spłacania kredytów inwestycyjnych, a zwłaszcza kredytów mieszkaniowych, no to dzisiaj wszyscy wiemy. Zatem zakładając, że waszym głównym celem jest uratowanie budżetu na przyszły rok i robicie tutaj różnego rodzaju działania i manipulacje zmierzające do tego, żeby ten budżet zapiąć, a w tym obszarze naczelną sprawą jest kwestia związana z OFE. Nie będę o tym dzisiaj mówił, bo to będzie przedmiotem następnego posiedzenia.
No nie daję wam wiary po prostu, nie daję wam wiary, bo doświadczenie mnie uczy, że obiecujecie, mówicie, im bliżej wyborów, tym więcej obiecujecie, a w rezultacie zawsze się to kończy w jednakowy sposób. Prowadzicie takie działania, które uderzają bezkarnie zarówno w emerytów i rencistów z jednej strony, jak w obszar ludzi pracujących, ludzi pracy najemnych, a chronicie tych, którzy stają się istotną przyczyną tych właśnie negatywnych trendów i rozwiązań. Stąd też mogę tylko powiedzieć, że będziemy jako opozycja bardzo dokładnie to analizować, co czynicie i skutki waszych działań. I spisane będą czyny i rozmowy. I kiedyś będą wyciągnięte konsekwencje, bo to nie może być tak, że wszystkie te działania, przed którymi zawsze przestrzegamy, no, są bezkarne i istnieje za nie tylko jakaś iluzoryczna odpowiedzialność polityczna. Doprowadzenie państwa do tak potężnego zadłużenia w tak krótkim czasie moim zdaniem nie znajduje żadnego uzasadnienia, a tłumaczenie, że w Europie zadłużyli się jeszcze bardziej, również. Grecja, którą się tu pokazuje jako chorego człowieka Europy, jest krajem, w którym państwo jest zadłużone, ale obywatele są bogaci. Bo nie pozwolili sobie zrabować własnych oszczędności i własnego dorobku. Natomiast gro, czy lwia część pomocy, której niby jej Unia Europejska udzieliła, poszła na spłatę zadłużeń wobec niemieckich, francuskich, holenderskich czy włoskich banków. Ten mechanizm jest nie do przyjęcia i o ile Grecja specjalnie się nie przejmuje straszeniem różnych instytucji finansowych europejskich i światowych, o tyle w Polsce każde mruknięcie czynników zwanych potocznie w dużym uproszczeniu rynkami, no powoduje drżenie rąk i kołatanie serc naszych sterników gospodarki. No i wreszcie kończąc, chcę powiedzieć, że zachodzę w głowę, co też stało się takiego z tą naszą polską gospodarką i z naszymi finansami, że człowiek, który zarabiał, jak donosi demokratyczna prasa, 200 tysięcy złotych w jednym z ważnych banków zachodnich, poszedł na funkcję ministra finansów za wielokrotnie mniejsze pieniądze. <laughs> Za wielokrotnie mniejsze pieniądze i dalibóg, choćbyście mnie zabili, nie daję wiary, że on będzie bronił polskich rencistów, polskich emerytów przed interesami OFE, które to stanowią lwią część czy istotną część dochodów poprzedniego miejsca zatrudnienia. Panie ministrze, nadzieja jakaś pozostaje, jednakże jeszcze raz mówię, że Jeżeli nie przejdziecie do konkretnych działań zmierzających do wyrównania tych obciążeń i racjonalizacji, to skończy się to fatalnie dla państwa, a skutki polityczne również będą poważne. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo, panie senatorze.